Witam serdecznie, firma Media Leo Shop Partner Anonymous w języku polskim na terenie Niemiec. Dziś, dziś Wam zademonstrujemy, jak sobie złożyć zamówienie z możliwością zwrotów części kosztów jednorazowych lub po prostu potraktować to jako e, zarobek ekstra do pensji, czyli e, składamy zamówienie i firma Anonymous nam po prostu za to zapłaci. Jednorazowe to są koszty, to jest od dziesięciu euro maksymalnie do sześćdziesięciu euro. Dzisiaj Wam zademonstrujemy zamówienie karty samej SIM. Jak prawidłowo zamówić kartę SIM, żeby uzyskać zwrot czy dorobić do, do pensji. Pensji, czy po prostu potraktować to jako biznes za polecenie dla kolegi, koleżanki, dla znajomych, wypełnienie formularzu, czy nawet dla samego siebie złożyć zamówienie. Następnie uruchamiamy przeglądarkę, wchodzimy na stronę polski minus partner minus jeden und jeden kropka com. Na dole wyświetla się pewnie link, który trzeba wejść. Następnie mamy taką zakładkę jak Zarabiaj bez wychodzenia z domu. Klikamy Zarabiaj bez wychodzenia z domu. W przypadku tutaj zamawiamy sobie kartę SIM, bo nasz klient sobie zażyczył kartę SIM, więc klikamy sobie kartę SIM. Mamy do wyboru pięć gigabajtów, dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt i bez limitu. Oczywiście to jest na dzień dzisiejszy oferta, nakręcając ten film. Może to się ciągle wszystko to zmieniać. Na początku musimy się nauczyć, że mamy na przykład dwadzieścia gigabajtów miesięcznie za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć przez pierwsze pół roku i później od siódmego miesiąca do dwudziestego czwartego miesiąca dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. W naszym przypadku my zamawiamy Ultimate. Oczywiście im wyższy pakiet zamawiamy, tym sobie gwarantujemy większy zwrot. Klikając w Ultimate sprawdzamy, czy wszystko się zgadza. dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć przez pierwsze pół roku, później sześćdziesiąt euro w drugim roku, koszty jednorazowe samej karty SIM dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Tutaj możemy sobie dodać program antywirusowy ekstra, który będzie nas kosztował przez trzy miesiące za darmo, później euro dziewięćdziesiąt dziewięć przez, nas, przez okres trwania umowy. Oczywiście takie coś można w każdej chwili skundigować, jeżeli uznamy, że to nam niepotrzebne, ale my tutaj tego nie potrzebujemy, bo klientka potrzebuje tutaj tylko samą kartę SIM, więc klikamy Weiter ohne Sicherheitspaket. Następnie musimy wypełnić dane. Tutaj podajemy, jeżeli mamy, prowadzimy firmę, to możemy tutaj wpisać swoją nazwę firmy. Jeżeli to jest Gewerbe, no to wtedy klikamy Sonstige raz. Jeżeli prowadzimy jakąś tam G M B H, to wtedy musimy wypełniać więcej tego, ale ogólnie jako Gewerbe niekoniecznie jest to wypełnianie jako Gewerbe, bo Gewerbe to jest również samozatrudnienie, więc wtedy możemy klikać Privat Person.
Mamy Frau i wypełniamy dane: imię, nazwisko, data urodzenia, kod pocztowy, miejscowość. Tutaj w przypadku, kiedy wprowadzimy kod pocztowy, możemy to zademonstrować, na przykład trzy pięć sześć dwa sześć dwa pięć. Mamy zielony ptaszek, czyli kod pocztowy taki istnieje w Niemczech. Kiedy klikniemy Tab, następną zakładkę, jest od razu z automatu nam podpowiada miejscowość. Jeżeli nie podpowie, bo pod jednym kodem pocztowym może być kilka dzielnic miejscowości, więc wtedy wystarczy wpisać pierwszą literę czy dwie litery pierwszej i już nam podpowiada poprawność wpisania nazwy miejscowości. Następnie wprowadzamy ulicę, na przykład powiedzmy w naszym przypadku jest to Dach. Dach, jak widzicie, już podpowiada nam tutaj, czyli wtedy możemy sobie kliknąć, mamy poprawność wtedy adresu. Bardzo ważne, żebyśmy wpisywali dokładnie dane, żeby uniknąć jakichkolwiek problemów i następnie wprowadzamy numer budynku. Telefon kontaktowy, możemy wpisać polski numer, jako przy karcie SIM możemy polski numer wpisać. Oczywiście nie zawsze to działa, czyli na przykład zero czterdzieści osiem siedem pięć dwa sto dwadzieścia trzy cztery pięć sześć. Jeżeli istnieje taki, ok, istnieje, on to wtedy go widzi jako numer stacjonarny w Niemczech. Oczywiście ogólnie nie podajemy telefonu polskiego, numeru polskich poza plus czterdzieści dziewięć nigdy nie podajemy jako kontakt, dlatego że żadna niemiecka instytucja nie będzie nam wysyłać ani S M S-ów, ani nie kontaktować się z nami, czy cokolwiek nas informować, więc tylko sobie utrudniamy, kiedy podajemy polski numer. Następnie podajemy adres mailowy. Czy chcemy przenieść numer? W naszym przypadku nie chcemy przenieść numer. Gdybyśmy chcieli przenieść numer, wtedy klikamy tutaj, wpisujemy, wybieramy danego dostawcę, powiedzmy Vodafone niech będzie, wpisujemy format numeru, czyli zero sto, powiedzmy zero sto siedem pięć osiem, jakiś tam numer sobie wpisujemy. Pytanie, czy to jest karta na doładowanie, czy to jest karta prepaid, powiedzmy. To już nam wyskoczyło, że jest błędny numer, bo pewnie nie istnieje taki numer. A już teraz istnieje, bo za długi był. Wtedy klikamy sobie karta, że to jest karta prepaid. Jeżeli mamy umowę już skundigowaną i już potwierdzoną z datą ważności, to wtedy klikamy, że to opcję i potwierdzamy datę do końca, dokładną datę wygaśnięcia umowy. Ogólnie, żeby zachować numer telefonu, zalecane jest, żeby minimum było dwa tygodnie przed końcem trwania umowy, ale nie dalej niż dwa tygodnie po wyłączeniu umowy. Wtedy możemy jeszcze przenieść numer. W naszym przypadku nie będziemy tutaj przenosić żadnego, a tu też możemy znaleźć, że jeszcze nie mamy umowy skundigowanej, to ale informuję, że umowa musi być skundigowana. Czyli jest w trakcie opracowywania, tak? Czyli złożyliśmy Kündigung, ale jeszcze nie mamy daty potwierdzenia umowy. Możemy wpisać mniej więcej naszą datę, jaką mamy tam gdzieś w papierach, potwierdzić to wszystko. W naszym przypadku my tego nie potrzebujemy, więc zaznaczamy nine.
Pytanie, czy paczka ma być odebrana przez Hermes Packet Shop, więc jeżeli ma być, klient pracuje powiedzmy między godziną ósmą a osiemnastą, jest w pracy, nie ma, nie jest zawsze w domu, jak to często bywa, wtedy klikamy Hermes, wybieramy sobie najbliższy punkt odbioru paczki, zatwierdzamy i mamy. W naszym przypadku tego nie potrzebujemy, więc my sobie zaznaczymy one i z Lieferungiem na jutro, czyli Donnerstag und Zwischen, czyli między godziną ósmą a osiemnastą, dostarczenie karty SIM. Tutaj jest bardzo ważne, triple to jest karta fizyczna, eSIM to jest karta wirtualna. Karta wirtualna y, jest dobra do zegarków, do teraz chociaż smartfony też już mają te karty wirtualne, więc, y, więc możemy sobie wybrać tą wirtualną, ale lepiej jest wybrać sobie fizyczną. Najlepiej. Tradycyjnie wybieramy sobie fizyczną. Później wpisujemy imię, tu z automatu już będzie nasze imię, nazwisko wypełnione, czyli tutaj zademonstrujemy na przykład Janina. Z automatu będzie tutaj już wypełnione Janina Kowalska i wprowadzamy I B A N D E. Możemy też wprowadzić P L. Odradzam, jeżeli posiadamy konto bankowe polskiego typu Polskiego Banku Narodowego, czyli P K O lub B G Z, czyli typowo Polski Narodowy Bank, to nie ma sensu, bo żaden Narodowy Bank Polski nie współpracuje z bankami europejskimi. Więc jak mamy na przykład I N G czy tak zwane europejskie banki, gdzie są również dostępne w Europie te banki, to wtedy tak to fajnie współpracuje, to wtedy możemy podać konto walutowe P L i cały ten numer I B A N. W przypadku, w naszym przypadku tutaj nie wypełniamy tych danych, tylko tutaj demonstrujemy, jak tutaj poprawnie wypełnić. To wtedy klikamy, jeżeli mamy już to wszystko wypełnione, tu zaznaczamy ptaszka, że wyrażamy zgodę na automatyczne opłaty, bo inaczej to nie przejdzie ta umowa, wtedy klikamy ptaszka i nasza umowa przechodzi. W naszym przypadku tutaj zademonstrujemy bez wypełnienia tego formularza, bo klient jest naszym klientem, wtedy możemy kliknąć login. Musimy wprowadzić jego Kundennummer. No i hasło do Control Center musi klient nam podać do zweryfikowania jego danych, czy w rzeczywistości jest to on, czy to nie on się nie podszywa pod kogoś innego. Wtedy musimy wprowadzić jego hasło, czyli klient musi nam podać to hasło, a czy jak nie poda, no to musimy wypełnić mu jako pod nowy numer klienta. Żeby umowa przeszła pozytywnie, a kiedy klient jest już klientem jeden und jeden, to zalecane jest właśnie wprowadzenie Kundennummer i hasło do jego Control Center.
Z automatu już mamy wypełnione wtedy wszystko, nie ma żadnych wykrzykników, wszystko jest na zielono. Tutaj jest numer, to już mówiliśmy o tym. Odbiór paczki. Odbiór paczki pozostawiamy, że dwudziestego drugiego, czyli numer konta bankowego, wszystko jest. Klikamy Weiter. Sprawdzamy, czy wszystko się zgadza. I teraz, żebyśmy, zanim klikniemy tutaj po prostu Jetzt kaufen, musimy się upewnić, żeby nam prowizję wypłacono, czy tak zwaną dorobek do pensji, żeby nam wypłacono. To musimy się upewnić, czy pod tym znajduje się ten właśnie nasz I D numer. Tylko ten numer gwarantuje zwrot części pieniędzy. Następnie musimy zatwierdzić ptaszka. Jeden i drugi, te, te dwa te nie musimy na dole, te najważniejsze, że Versand, że informacje dla wysyłki i jakieś tam A G B, że wyrażamy zgodę na warunki umowne. Następnie klikamy sobie tutaj na niebieskie w klawiaturze klawisz po lewej stronie Ctrl plus P, czyli drukuj. Zapisujemy do pliku P D F. Nie wybieramy żadnej drukarki, tylko zapisz jako plik P D F. Klikamy zapisz, czyli wybieramy miejsce sobie zapisu. Tutaj mamy bazę danych. Jeżeli wszystko się już tutaj zgadza, klikamy po prostu Jetzt kaufen. Tutaj jest informacja. Umowa jest zawierana na dwadzieścia cztery miesiące z możliwością Kündigungu najpóźniej trzy miesiące przed końcem trwania umowy. Pamiętajcie, z Kündigungiem nigdy nie czekamy do ostatniej, do ostatniego dzwonka. Kündigung najlepiej już myśleć o między osiemnastym a dwudziestym pierwszym miesiącem trwania umowy, dlatego że musicie liczyć też się z rozpatrzeniem, bo jeżeli Kündigung wpłynie powiedzmy o jedną sekundę, wchodząc w próg dwudziestego pierwszego dnia, dwudziesty drugi miesiąc trwania umowy w pierwszej sekundzie, automatycznie umowa przedłuża się o rok. Więc jeżeli nawet jeżeli umowa jest przedłużona o rok, a spóźniliśmy się z Kündigungiem lub za późno zostało rozpatrzone te Kündigung, to po prostu y, Kündigung zostanie przyjęta, ale niestety z umową o rok do przodu, czyli y, umowa wygaśnie dopiero y, za rok, czyli nie odradnie za, trzy, za pół roku, czy tylko plus jeszcze ten rok, czyli z przedłużenia z automatu. Tutaj jest informacja, że to jest karta pięć G, więc tutaj jest tylko informacja, że pięć G funkcjonuje na razie w Niemczech tylko Berlin, Hamburg, Monachium, Frankfurt, Köln, czyli te duże takie bardziej miasta. Tutaj czternaście dni ma na razie nie, a że może pan, że klient może zrezygnować z zasięgu pięć G, czyli może po prostu korzystać bez zasięgu pięć G, jeżeli nie miesza, nie mieszka w zasięgu pięć G, to może zawsze zrezygnować, wyłączyć zasięg pięć G i korzystać go jako standard, jako cztery G czy L T E.
Jeżeli wszystko już jesteśmy pewni, yy, może ja przeczytam tutaj tak jeszcze raz. Warunki umowne. Warunki umowne. Umowa jest zawierana na dwadzieścia cztery miesiące. Jeżeli klient nie skundiguje tego najpóźniej trzy miesiące przed końcem trwania umowy, to jego umowa przedłuży się pierwszego dnia w pierwszej sekundzie, uderzając w datę dwudziestego drugiego miesiąca trwania umowy, z aut-, na, przedłuży się z automatu o rok. Jeżeli przedłuży się umowa z automatu o rok, no to nam dopiszą tylko roczek, ale będziemy dalej płacić pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Między osiemnastym a dwudziestym pierwszym miesiącem trwania umowy warto pamiętać o swojej umowie, żeby do nas zadzwonić ewentualnie pod numer zero sto pięćdziesiąt siedem pięćset jeden siedem siedem sześć dziewięć, bo umowy, które są dodatkowo sporządzane, gwarantują również doradztwo darmowe, doradztwo w języku polskim między klientem a firmą jeden und jeden. Jeżeli tego I D jest inne, no niestety nie obejmuje te, takie doradztwo. Jest wtedy odpłatne to doradztwo u nas w takim bądź razie. Jeżeli to wszystko mamy już zrobione, wszystko się zgadza, wtedy klikamy po prostu Jetzt kaufen. Następnie, żeby prowizja była w stu procentach wypłacona, jeżeli umowa przejdzie pozytywnie, nie będzie zabezpieczeń, umowa przejdzie pozytywnie, to znaczy, że klient odbierze telefon, czy odbierze kartę tą SIM, tutaj w przypadku tej karty SIM, to znaczy, że jesteśmy zakwalifikowani do, do wypłacenia prowizji. Za kartę SIM jest to do czterech tygodni od aktywacji, zaś yy, za internet domowy to jest to kwestia do czternastu dni. Teraz tak, żebyśmy ta prowizja była wypłacona, musimy wejść danego klienta, gdzie my żeśmy złożyli, zapisaliśmy sobie ten fakt. Następnie klikamy prawy przycisk myszy, wyślij do adres poczty. Wprowadzamy adres kunde kropka jeden und jeden kropka m l s małpa gmail kropka com. Tutaj, żebyśmy mieli prowizję wypłaconą. Jeżeli umowę robimy dla siebie, jest ok, ale warto dopisać, że imię i nazwisko osoby właściciela konta bankowego, na przykład Jan Kowalski, pod spodem nasz numer konta bankowego I B A N. Obojętnie jaki, czy to będzie zagraniczny, czy to będzie Revolut, czy to będzie polski. Wpisujemy D E jeden dwa jeden dwa trzy cztery jeden dwa trzy cztery jeden dwa trzy cztery jeden dwa trzy dwa trzy cztery jeden dwa trzy cztery jeden dwa. To jest poprawny format niemieckiego numeru konta bankowego. Tutaj już jest za dużo. I następnie możemy napisać: pozdrawiam, Jan Kowalski.
I wysyłamy po prostu. Mamy załącznik, który nas tutaj interesuje. On wygląda... Jeszcze Wam go otworzę, zanim... A czy możemy już sobie wysłać? Wysyłamy sobie. Jak już wydrukowaliśmy dokument i zanim klikniemy Jetzt kaufen i nie jesteśmy pewni, czy numer I D nasz się po-, pojawił, to warto sobie wtedy wejść, otworzyć, zanim klikniemy Jetzt kaufen, jeszcze raz sprawdzić, czy w rzeczywistości ten numer klien-, ten numer I D nasz tutaj się po prostu znajduje. Cennik gdzieś będzie znajdował się na naszej stronie pewnie, czyli gdzieś tutaj będzie, obecnie jeszcze nie ma, tutaj nie, nie jest opisane, bo strona nie jest jeszcze do końca dokończona, ale bądź razie jest tutaj informacja, że ten numer I D tylko zapewnia zwrot części kosztów lub, y, wypłatę prowizji, y, którą dostaniemy. Zapomniałem jeszcze podać, żeby tam maila swojego podać lub kontakt jakiś WhatsApp przy tym mailu, kontakt lub, y, maila, na jakiego maila. Zresztą na maila jak wyślemy, no to będziemy mieli kontakt tam jakiś mailowy, bo tam zostanie wysłane takie potwierdzenie zakwalifikowania się do, y, wypłaty prowizji lub informacji, że niestety, y, ta umowa nie przeszła, czy pozytywnie, czy negatywnie. Zostanie wtedy klient poinformowany, że jego klient, czy dla niego, y, po polsku zostanie mu to wszystko opisane, że czy wypłatę dostanie, czy po prostu nie. Z mojej strony to wszystko. Życzę miłego dnia, pozdrawiam i owocnych dochodów. Pozdrawiam.